Witam. Dostałem pytanie na pocztę i postaram się odpowiedzieć. To było pytanie mniej więcej takie, co sądzę o obecnych czasach, o podwyżkach i tych strajkach szykujących się. Co ja mogę powiedzieć? W obecnej chwili nic nie mogę powiedzieć. Ja jestem teraz na rencie. Co ja bym chciał? Ja bym chciał mieć godną, normalną rentę, żeby jakoś żyć, żeby dać sobie radę. Ale tak moim zdaniem, z drugiej strony to tak. Jeden z próżnego nie naleje, a drugi chce coś zyskać. To na pewno nie bronię, ani nie ganię, ani jednego, ani drugiego, bo nie mam nic do powiedzenia w tej sprawie. <clears throat> Pewnie, że każdy by chciał normalną, godną pensję mieć, normalnie żyć, żeby wychować jakoś dzieci. No nie ma przyrostu naturalnego. No jaki ma być przyrost, jak nie ma pieniędzy, nie ma za co wychować dziecka. Druga strona może chciałaby dać, ale nie ma z czego. To co da? Ja nie wiem. Tak jak mówię, słuchajcie, ja pamiętam rok 70 w grudniu i sierpień 80. No było, no nie wiem, jak to powiedzieć. Chciało się walczyć o dobro, ale lała się krew. I to było takie. W 80. to akurat w pogotowie jeździłem, w 70. to co ja miałem, 13 lat? A teraz nie mogę odpowiedzieć, bo tak jak mówię, po prostu ja chcę godnie żyć, mieć normalną rentę, żeby jakoś przeżyć. Że tak powiem, od wypłaty do wypłaty. Tej renty oczywiście. I coś ja mogę powiedzieć? Przecież tacy jak ja nie wyjedziemy na wózkach strajkować i co mamy do gadania? Nic nie mamy do gadania. <clears throat> Po prostu ja bym chciał, żeby był spokój. Żeby jedna i druga strona jakoś tam, ja wiem, doszły do porozumienia. Nie mówię, żeby się dogadali, bo oni się dogadują już 50 raz i nie mogą się dogadać. Żeby doszli do porozumienia, jak to wygląda. I tak jak przed chwileczką chciałem powiedzieć, kiedyś to było, tak jak jeszcze za moich czasów, jeszcze byłem <clears throat> młodszy i pracowałem, roboty full. Każdy znalazł jakąś pracę. Teraz nie ma nikt roboty. No teraz bezrobocie spada, bo jest praca sezonowa. Ale to na ile to bezrobocie spadło? Do którego miesiąca? Ja dalej nie wiem, co mówić i nie chcę koloryzować, ani bronić, ani ganić nikogo. Pozdrawiam. Trzymcie się, ludzie kochane. Cześć.